Już drugiego kwietnia w Młodzieżowym Domu Kultury odbędą się Drzwi Otwarte. Będzie to doskonała okazja, by zapoznać się z ofertą tej placówki. A co się tutaj dzieje i dlaczego warto chodzić na te zajęcia? Zobaczcie sami.
Młodzieżowy Dom Kultury znajduje się w Ostrowie Wielkopolskim przy ulicy Wolności. Jest doskonale znanym miejscem. Odbywają się tutaj różne zajęcia dla dzieci i młodzieży.
Są bardzo mili nauczyciele, na przykład od plastyki, od tańca.
Zajęcia plastyczne, muzyczne, dziennikarsko-filmowe, taneczne czy szachowe to tylko mała igła w stogu siana spośród wszystkich form. Placówka pomaga rozwijać pasję jej uczestnikom i uczy kultury od małego. Ale właściwie dlaczego dzieci i młodzież uczęszczają do tej placówki?
Chciałbym się nauczyć e, dobrze robić zdjęcia e, i co nieco z filmów się nauczyć.
Wśród uczestników nie brakuje i takich, którzy na zajęcia chodzą od wielu lat.
Czuję, że tutaj mogę się rozwinąć.
Przyszłam tutaj, żeby poznać nowych ludzi, ale też żeby rozwijać swoje pasje, głównie fotografię, dlatego dziennikarsko-filmowe i teatr. Lubię, lubię bardzo grać.
Okazją, aby obejrzeć placówkę, zobaczyć salę czy porozmawiać z jej uczestnikami oraz nauczycielami są Drzwi Otwarte. Zostaną one zorganizowane drugiego kwietnia od godziny dziesiątej do trzynastej.